Witam. W poprzednim moim odcinku, gdy pokazywałem, no to był ten wiatrak, który za mną widać, no i jeden panel słoneczny, które ładowały mi akumulatory. Działał prąd dobrze, no ale nie było go dużo, z uwagi, że było słabe doładowanie i tak około przeciętnie dwie godziny dziennie używałem swojego prądu. W międzyczasie stopniowo dokupywałem panele. Jeden z nich jest tu na ścianie zachodniej, bo tu mamy długie zachody. W ten sposób zwiększałem doładowanie. Na dachu, jak widać, jest jeszcze pięć paneli, co powoduje, że te akumulatory jednak się szybciej ładują. Z tym, że dokupiłem jeszcze czwarty akumulator. No i jakieś jeszcze trzy tygodnie temu, gdy dni były dłuższe, więcej słońca, no to prądu miałem tak dziennie pomiędzy siedem a osiem godzin. Z tym, że akumulatorów do zera nie rozładowywałem, zostawiałem trochę prądu. Do wieczora jeszcze się doładowały, bo gdyby w razie wieczorem prąd wyłączyli, no to zawsze w akumulatorach została mi jakaś rezerwa.
No jak widać, akumulatory są teraz cztery, wszystkie takie same. No i kupiłem mocniejszą przetwornicę. Tamta poprzednia miała dwa tysiące czterysta watów, więc była trochę mała. Ta obecna ma pięć tysięcy watów przy rozruchu. No a w ciągłej pracy dwa i pół tysiąca. Tu jak widać są dwa regulatory. Nawet nieźle ładują. No a trzeci od wiatraka. Jeszcze jakieś dwa trzy tygodnie temu, to tak jak mówiłem, miałem po siedem osiem godzin prądu dziennie. Teraz już są dni znacznie krótsze. No ale tak jak dziś jest słonecznie, no to tak pomiędzy trzy a cztery godziny. No a gdy nie ma słońca, gdy nie ma też wiatru, gdy są chmury albo mgła, no to bardzo mało jest tego prądu, około półtora godziny, tak przeciętnie, czasami nawet mniej, czasami dwie godziny. Na to wskazuje, że na porę taką późno jesienną, zimową, gdy są krótkie dni, mało słońca, no to trzeba jeszcze po trochę dokupić tych paneli. No i przydałby się jeszcze jakiś wiatrak, ale chociaż panele, bo na zimę lepsze od paneli są wiatraki, bo zazwyczaj w zimę są jakieś wiatry, no a słońca mało. No ale tak stopniowo może uda mi się jeszcze coś dokupić do kolejnej zimy. Już na tą zimę nie będę wariować, musi wystarczyć to, co jest. Dwa miesiące temu, gdy otrzymałem rachunek za prąd, no to miałem nabite sześćset trzynaście kilowatów i do zapłaty było czterysta trzydzieści siedem złotych. No a po, po dwóch miesiącach, wtedy jeszcze nie używałem swojego prądu, a przez ostatnie dwa miesiące już używałem, ale jak już na początku mówiłem, z początku było słabe doładowanie, więc mało używałem, stopniowo zwiększałem ilość paneli, więc zwiększałem też korzystanie, zwiększyłem korzystanie ze swojego prądu. No i przez te ostatnie dwa miesiące, teraz w październiku chodził, pod koniec października inkasent, no to miałem nabite czterysta jedenaście kilowatów, więc jedną trzecią mniej państwowego prądu zużyłem, a do zapłaty miałem trzysta pięć złotych. Więc jest jakaś różnica niż było to wcześniej.
No i nie brałem żadnego dofinansowania do tej mojej elektrowni, więc nie muszę nikomu prądu sprzedawać. Sam go produkuję dla siebie i sam go zużywam. Gdy wyłączą wieczorem prąd, no to ja mam swój. No a ci, co wzięli dofinansowanie, to mimo że mają dachy oblepione panelami, no to gdy prąd wyłączą, no to siedzą o świeczkach. Jak w poprzedniej części mówiłem, w domu są włączone dwie lodówki, zamrażarka. Oczywiście jakieś tam światła pozapalane, pompa przy piecu, żeby woda krążyła, odkurzacz się włącza w tym samym czasie, betoniarkę, gdy robię brykiety. No i to wszystko chodzi na swoim darmowym prądzie. Wiadomo, że na początku trzeba trochę zainwestować, ale później to się zwraca przy obecnych cenach prądu i przy tych, które są przed nami.